Tak jest. To jest właśnie to, czym się zajmiemy. Silnik. Dzień czwarty. Cięcie. Silnik. To jest to, czym się dzisiaj zajmiemy, a dokładnie zdejmiemy tego zamulacza. Nie będziemy jednak zakładać takiego automatu. Nie będziemy zakładać takiego systemu przeniesienia, gdyż jest tak ciężkie do ukręcenia w tym momencie, to co dopiero będzie, jak ja to zdejmę. Ten silnik w końcu dostanie chęci do jazdy. Więc yy, biorę się za robotę. Standardowo, standardowo muzyczka już gra. Eee, muszę spuścić oliwę z tego. Eee, no i co? Rozbieram to tak, żeby to można było złożyć z powrotem. Składam to z powrotem, odkładam na bok, a przygotowujemy się do montażu silnika. Jak widzicie, dałem go trochę do góry. No ale właśnie, musiał być przesunięty, musiałby być jakoś bez sensu, a tak to ten silnik będzie w swoim miejscu, będzie miejsce na gaźnik, będzie miejsce na wszystko i zwykłe odśrodkowe sprzęgiełko, które będzie dawało yy, napędzanie temu, temu silniczkowi, a przy okazji nie będzie zabierało mu mocy. Więc może jeszcze się go trochę zreaktywuje, wlejemy mu nową oliwkę, zobaczymy, czy się będzie grzał dalej, czy nie. Zrobię mu chłodnicę oleju. Nie no, żartuję. O! Wszystko tak jak trzeba. Pomalowane. Właśnie, pomalowane yy, jakimś tam szprajem, który mi został. Na czarno. Bo był czarny. Yy, wkręcone gwinty, przygotowane. Czekam tylko i wyłącznie na wtorek. No dzisiaj jest sobota. Znowu sobota. Tak wiem, trochę mi się zemskło. Yy, muszę mieć otwartą hurtownię, żeby kupić rurę, bo brakło. No paczka, wiadomo, z mocowaniem do silnika i właśnie to mi daje do myślenia, że mocowanie jest od G X trzysta dziewięćdziesiąt, więc fizycznie będzie tu pasować jak do siebie i jak tutaj wskoczy, to ewentualnie się tylko delikatnie przesunie, nawierci nowe otwory i by było cacy. Więc trzeba zrobić tak, żeby było cacy. Powinien sam odbijać. Jest git. Dobra. Eee, bierzemy się dalej. Gdzie mnie tam? Motor jest już na stole operacyjnym. Ciekawe, jaki to jest gwint. Nie.
Cyk. Odsadzka. I mamy zębateczkę. Dobra. To wszystko wrzucimy sobie. Uuu! To wszystko sobie upuścimy. Położymy sobie tutaj. No dobra. Teraz tak, ósemka. Ciekawy jestem, czy to da radę, czy da radę, czy nie da rady. Mam tu oto taką końcóweczkę. Ha! Wiedziałem. <laughs> Tak myślałem. No, to z tym to sobie poradzi. <laughs> Śmieć. No dobra. Ja to... Ja to polecam. Słuchajcie, otwieram to pierwszy raz, więc jest to dla mnie absolutna nowość. Tak, wiem, jedna śrubka została. Cyk. No dobra. Mamy dekiel. Wow. Jest to ciekawa konstrukcja. Zaraz będę ją zgłębiał. Przyjrzyjmy się. Przyjrzyjmy się z bliska tej oto maszynerii. Tylko wezmę może... O! <laughs> Blacha na mnie trysnęła oliwą. Dzięki. Naprawdę. Seriuwa, dziękuwa. Oczywiście. Hech. Jest zapinka, ale nie będziemy jej ruszać. Odłożyłem w całości. Dobra, mamy bagnecik, który trzeba wykręcić. Zobacz, zobaczcie. Mamy bagnet, który trzeba wykręcić, żeby po prostu dostać się do śruby. Odkręcamy pięć śrub i mamy już silnik bez sprzęgła olejowego. Cyk. Hech. Odeszło sobie pięknie, bez żadnego użycia siły. Moment. Tak, dokładnie tak to powinno być wykonane. Zdejmujemy. I okazuje się, że mamy wałek dwudziestkę. Yy, mamy wałek dwudziestkę. Silnik jest troszeczkę inaczej yy, wygląda dekiel od silnika niż w wersji yy, chińskiej, tą, którą znamy na co dzień. To chyba nie powinno być tak odkręcone. No ale dobra. Yy, co tu można powiedzieć? No mam nadzieję, że silnik odżyje. Skręcam sprzęgło do kupy.
Ym, składam to ze sobą, chowam do czeluści. No i za chwilę stawiam silnik z powrotem. Zobaczymy, jak to teraz będzie wyglądało. Czy da się go jednak schować do środka, żeby nie drażnił. Żeby tutaj z si-, z sprzęgłem odśrodkowym to się zgrało. I mam nadzieję, że nie będziemy musieli obracać tego mocowania, żeby zębatka była tu. Bo wtedy będzie mi przykro. To będzie ciężka praca. Bo ta oś nie była rozbierana. I może być lipa. Ale dobra, przesunąć o te dwa trzy centymetry jeszcze możemy, czyli generalnie zębatka może być tutaj. I pewnie tutaj też będziemy celować z zębatką z silnika. A właśnie. A coś mnie tu jeszcze ciekawi. Heh, jak mi powie, że to jest dwudziestka, to padnę. Heh. Heh.